Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała przeszła jednogłośnie.
Uchwała Rady Miejskiej w sprawie przeznaczenia do sprzedaży nieruchomości stanowiącej własność gminy Brzozów w drodze przetargu. Podstawę prawną pomija. Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na sprzedaż w drodze przetargu nieruchomość gruntową stanowiącą własność gminy Brzozów, oznaczoną w ewidencji geodezyjnej jako działka numer sześć tysięcy sto pięćdziesiąt osiem o powierzchni dwa tysiące sto osiemdziesiąt siedem metrów kwadratowych, objętą księgą wieczystą numer trzydzieści cztery tysiące sześćset czternaście, położoną w Przysietnicy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały zleca się burmistrzowi Brzozowa. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję. Czy do projektu uchwały są pytania? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała przeszła jednogłośnie.
Uchwała Rady Miejskiej w Brzozowie w sprawie przeznaczenia do sprzedaży nieruchomości stanowiącej własność gminy Brzozów w drodze przetargu. Podstawę prawną pomija. Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na sprzedaż w drodze przetargu nieruchomość gruntową stanowiącą własność gminy Brzozów, oznaczoną w ewidencji geodezyjnej jako działka numer sześć tysięcy sto sześćdziesiąt jeden łamane przez jeden o powierzchni pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt siedem metrów kwadratowych, objętą księgą wieczystą numer trzydzieści osiem tysięcy osiemset trzydzieści dwa, położoną w Przysietnicy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały zleca się burmistrzowi Brzozowa. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Czy do przedstawionego projektu uchwały ktoś z Państwa radnych ma pytania? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała przeszła jednogłośnie.
Uchwała Rady Miejskiej w Brzozowie w sprawie przeznaczenia do sprzedaży nieruchomości stanowiącej własność gminy Brzozów w drodze przetargu. Podstawę prawną pomija. Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na sprzedaż w drodze przetargu nieruchomość gruntową stanowiącą własność gminy Brzozów, oznaczoną w ewidencji geodezyjnej jako działka numer sześć tysięcy dwieście dwanaście o powierzchni dwa tysiące sto pięćdziesiąt trzy metry kwadratowe, objętą księgą wieczystą numer trzydzieści cztery tysiące sześćset czternaście, położoną w Przysietnicy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały zleca się burmistrzowi Brzozowa. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Czy do przedstawionego projektu uchwały ktoś z Państwa radnych ma pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała przeszła jednogłośnie.
Uchwała Rady Miejskiej w Brzozowie w sprawie przeznaczenia do sprzedaży nieruchomości stanowiącej własność gminy Brzozów w drodze przetargu. Podstawę prawną pomijam. Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na sprzedaż w drodze przetargu nieruchomość gruntową stanowiącą własność gminy Brzozów, oznaczoną w ewidencji geodezyjnej jako działka numer sześć tysięcy sto sześćdziesiąt osiem o powierzchni tysiąc osiemset czterdzieści trzy metry kwadratowe, objętą księgą wieczystą numer trzydzieści osiem tysięcy osiemset trzydzieści dwa, położoną w Przysieknicy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały zleca się burmistrzowi Brzozowa. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Czy do przedstawionego projektu kto z Państwa radnych ma pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała przeszła jednogłośnie.
Uchwała Rady Miejskiej w Brzozowie w sprawie przeznaczenia do sprzedaży nieruchomości stanowiącej własność gminy Brzozów w drodze przetargu. Podstawę prawną pomijam. Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na sprzedaż w drodze przetargu nieruchomość gruntową stanowiącą własność gminy Brzozów, oznaczoną w ewidencji geodezyjnej jako działka numer sześć tysięcy czterdzieści osiem o powierzchni dwa tysiące siedemset szesnaście metrów kwadratowych, objętą księgą wieczystą numer trzydzieści cztery tysiące sześćset czternaście, położoną w Przysieknicy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały zleca się burmistrzowi Brzozowa. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję. Czy do przedstawionego projektu uchwały kto z Państwa radnych ma pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała przeszła jednogłośnie.
Uchwała Rady Miejskiej w Brzozowie w sprawie przeznaczenia do sprzedaży nieruchomości stanowiącej własność gminy Brzozów w drodze przetargu. Podstawę prawną pomijam. Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na sprzedaż w drodze przetargu nieruchomość gruntową stanowiącą własność gminy Brzozów, oznaczoną w ewidencji geodezyjnej jako działka numer sześć tysięcy sto czterdzieści pięć o powierzchni dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt osiem metrów kwadratowych, objętą księgą wieczystą numer trzydzieści cztery tysiące sześćset czternaście, położoną w Przysieknicy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały zleca się burmistrzowi Brzozowa. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania?
Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała przeszła jednogłośnie.
Uchwała Rady Miejskiej w Brzozowie w sprawie przeznaczenia do sprzedaży nieruchomości stanowiącej własność gminy Brzozów w drodze przetargu. Podstawę prawną pomijam. Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na sprzedaż w drodze przetargu nieruchomość gruntową stanowiącą własność gminy Brzozów, oznaczoną w ewidencji geodezyjnej jako działka numer dziewięćset sześćdziesiąt siedem o powierzchni tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem metrów kwadratowych, objętą księgą wieczystą numer czterdzieści tysięcy pięćset czterdzieści, położoną w Przysietnicy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały zleca się burmistrzowi Brzozowa. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała przeszła jednogłośnie. Dziękuję Pani Burmistrz. Przechodzimy do następnego punktu. Panie Burmistrzu, bardzo proszę.
Uchwała Rady Miejskiej w Brzozowie z dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące piętnastego roku w sprawie wyrażenia woli przekazania części nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy Brzozów na rzecz Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Brzozowie w celu budowy strażnicy. Podstawa prawna i Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf jeden. Wyraża się wolę przekazania na rzecz Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Brzozowie części nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy Brzozów, oznaczonej w ewidencji geodezyjnej jako działka numer trzydzieści dwa przez sto piętnaście o powierzchni cztery hektary dwieście siedemdziesiąt siedem arów, dwadzieścia siedem arów, objętej księgą wieczystą numer cztery tysiące czterdzieści dziewięć tysięcy zero siedemdziesiąt trzy, położonej w Brzozowie, o powierzchni niezbędnej pod budowę strażnicy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Brzozowa i paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. W związku, wyjaśniam, krótkie wyjaśnienie. W związku z pismem pana komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej z dnia drugiego marca, który zwraca się z prośbą o wskazanie i przekazanie te, na ten cel działki zlokalizowanej na terenie miasta, ponieważ pojawiła się możliwość yy, otrzymania środków i budowania nowej strażnicy dla potrzeb Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Brzozowie. Optymalna wielkość tej działki powinna wynosić od hektara do hektara dwudziestu arów. W związku z tym, yy, poszukując tej działki, wskazaliśmy yy, działkę, z której można, yy, przeszło czterohektarową, w której można było wydzielić część tej działki na potrzeby Komendy Powiatowej Pod budowę Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. Tyle w tym temacie. Na komisjach chyba temat był omawiany, natomiast jeśli by były jeszcze jakieś pytania czy uwagi, to jest również tu na sali pan komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej, także może w tej kwestii jeszcze coś więcej powiedzieć, ponieważ to on jest yy, wnioskodawcą.
Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania do projektu uchwały? Bardzo proszę, pan wiceprzewodniczący, pan radny Sowa.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu. W zasadzie Pan Burmistrz już powiedział wszystko, ale na posiedzeniu komisji uzasadniałem uciążliwości funkcjonowania przy tym obiekcie, który jest na chwilę obecną, utrudnienia związane z wyjazdami do akcji i tak dalej. Także do Rady trafiła informacja, że jest jak najbardziej zasadne pozyskanie takiej po prostu działki z możliwością budowania takiego obiektu.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych? Pan radny, pan radny Niedzielski.
Jeśli, mo- jeśli można zapytać, jeśli można zapytać pana komendanta o bliższe wyjaśnienie, y, jaki to okres czasu by obejmowałby mniej więcej ten etap budowy, z terminem mniej więcej rozpoczęcia, pozyskania środków i tak dalej. Parę szczegółów więcej na ten temat.
Bardzo proszę, pan starszy brygadier, magister inżynier Jan Szmyt. Bardzo proszę o przedstawienie tematu.
Panie Przewodniczący, Panie, Panowie Radni, Panie Burmistrzu. Kiedy zaczęliśmy rozmawiać na temat budowy nowej komendy, to było to w sferze, można powiedzieć, marzeń, bo tak należy mówić. Niemniej jednak takie rozmowy z Panem Burmistrzem zostały już podjęte w tamtym roku, na początku tamtego roku. Natomiast w, w tym roku sprawa y, nabrała przyspieszenia. A mianowicie komendant, y, Podkarpacki Komendant Wojewódzki we wniosku dotyczącym nowych inwestycji na terenie województwa ujął jako priorytet budowę jednostki ratowniczo-gaśniczej numer trzy w Rzeszowie, autostrada lotnisko Jasionka i budowę Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Brzozowie. Końcem lutego, podczas takiego spotkania, na którym żeśmy żegnali pod, zastępcę Podkarpackiego Komendanta Wojewódzkiego, był obecny zastępca komendanta głównego, generał Kowalski i naczelnik, dyrektor biura kwatermistrzowskiego, brygadier Sural. I ta, otrzymałem taką informację, że komendant, głów, komendant główny dzień wcześniej przekazał propozycję budowy komend na terenie całej Polski i komenda w Brzozowie jest również w tym projekcie. Ten projekt trafił do ministerstwa i w tej będzie przedstawiony na Radzie Ministrów, jak również w planach jest debatowanie nad tym projektem w Sejmie. Projekt dotyczy, Państwo na pewno W latach dwa tysiące siódmy dwa tysiące dziewiąty była ustawa o modernizacji służb. Może ta ustawa tak teraz nie będzie się nazywać, natomiast to jest namiastka właśnie takiej ustawy, jeżeli mówimy o modernizacji służb. Komenda mm, powiatowa w Brzozowie jest planowana na lata, jakby oczywiście by to wszystko zostało spięte, między innymi mówimy tutaj o tym, aby była działka pod budowę, dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Taki jest plan. Warunkiem w ogóle przystąpienia do tego projektu jest wniesienie przez samorząd działki pod budowę komendy. Mówimy tutaj o, o samorządzie powiatowym. Niemniej jednak podczas rozmów przeprowadzonych ze starostą powiatu brzozowskiego zostałem, zostałem poinformowany, że ta, taka możliwość nie istnieje w związku z tym, że starosta brzozowski nie posiada w swoich zasobach takiej działki potrzebnej pod budowę takiej remizy. W związku z powyższym, tak jak mówiłem wcześniej, zwróciłem się do pana burmistrza, czy taka możliwość istnieje. Jeżeli jestem przy głosie, to nasza y, aktualna y, siedziba znana jest wszystkim. Raptem z zabudowaniami ta działka liczy dwadzieścia cztery ary. Z tymi zadaniami, które są wytyczane w celach i kierunkach na każdy rok komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej, tak de facto te prace, które związane są z pracą biurową, są realizowane, ale na przykład te cele związane ze szkoleniem choćby i jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych praktycznie są zaniechane, czy po prostu są prowadzone na innych terenach lub prowadzone są tak, jak są prowadzone. Myślę sobie, że czternaście milionów, bo taki koszt został wpisany na budowę tej inwestycji, myślę, że jest wart przyjęcia tu na terenie naszego, naszej gminy. Tak mówię. Czy jeszcze jakieś...
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję.
Bardzo proszę, pan radny Stafiński.
A czy te środki, te czternaście milionów są w stu procentach z, pochodzą, będą pochodzić z Państwowej Straży Pożarnej, tak?
No nie, no będą z budżetu państwa. Tak jak, tak jak wspomniałem, tak jak wspomniałem, w latach dwa tysiące siódmym dwa tysiące dziewiątym była ustawa o modernizacji służb.
Z budżetu państwa, no, no dokładnie.
W związku z powyższym, że mamy, yy, tak uszczegółowiając, yy, na, teren, na poziomie województwa Państwowa Straż Pożarna nie uczestniczy w, w R P O. W związku z powyższym te wszystkie pieniądze, które te środki finansowe zostały przekazane na poziom krajowy. Ja nie wiem, czy to dostał komendant główny, czy dostał minister spraw wewnętrznych. To nie jest mo- moim zadaniem, nie? Natomiast wiem, że tych pieniędzy troszeczkę jest.
W związku z tym komendant główny podjął decyzję, aby nie kupować na przykład tysiąca samochodów średnich, gdzie po prostu to może być realizowane poprzez komendantów wojewódzkich czy komendantów miejskich i powiatowych, tylko zdecydował, że będziemy inwestować w projekty, które po prostu poprawią warunki lokalowe. I to jest sto procent, sto procent będzie z budżetu państwa.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania?
Ja zaznaczam, że jest to uchwała intencyjna w dniu dzisiejszym, to nie jest uchwała końcowa.
Bo jeżeli
Upoważniająca do, do, tylko do wydzielenia tej działki, z działki czterohektarowej wydzielenia tej działki potrzebnej i dania możliwości ubiegania się o środki na budowę przez Komendę Powiatową.
Czy są jeszcze pytania? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Dziękuję Panie Burmistrzu. Proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała przeszła jednogłośnie. Panie Burmistrz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, pozwolicie Państwo, że wcześniej omówię tą uchwałę, dlatego że na komisjach ja tylko wspominałam, że prawdopodobnie będziemy mogli przedstawić projekt uchwały o nowej stawce za odbiór odpadów. Proszę Państwa, pierwszy przetarg, jaki został ogłoszony, który wygrało Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej, był przetargiem na odbiór odpadów z posesji i odbiór odpadów w punkcie stacjonarnego odbioru odpadów komunalnych na terenie naszej bazy yy, Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. Natomiast przetarg obecny na kolejne dwa lata został ogłoszony tylko na odbiór i zagospodarowanie odpadów z posesji. Natomiast odbiór odpadów dla mieszkańców w punkcie odbioru stacjonarnym pozostaje dalej na terenie naszej bazy, ponieważ polecono nam te dwa zamówienia rozdzielić. Dlatego, że firmy obce, które startowały w naszym przetargu, zarzuciły, że one nie utworzą na terenie gminy Brzozów w ciągu miesiąca P S O P-u, bo to jest ze względów formalnych niemożliwe. Więc musieliśmy zmienić założenia do S I W S u i ogłosić, <coughs> przepraszam, i ogłosić tylko przetarg na odbiór i zagospodarowanie z posesji. Natomiast Opłata za gospodarowanie odpadami składa się z trzech części. To jest opłata za odbiór, zagospodarowanie odpadów z posesji, który to przetarg, jak Państwo wiecie, wygrała firma z Krosna Remondis. Druga opłata to jest opłata za odbiór i zagospodarowanie odpadów w punkcie stacjonarnym, czyli w P G K U. I trzecia składowa część opłaty to jest opłata za obsługę administracyjną, czyli za y, działanie, tu, działanie tutaj naszych, naszego y, referatu. W tej chwili został włączony do wydziału pracowników, którzy obsługują cały ten system, windykację należności, jeżeli i inkaso sołtysów, zakup.